Dzień dobry, dzień dobry. Ja sobie tu śpię. Gadał chyba przez sen. O Jezu! Świnia! No, w końcu ranek. Dzień dobry, dzień dobry. Nazywam się Kalinka Bomba. Tutaj dzisiaj chcę zjeść porządne jedzenie. No, zjadłam wszystko, nie. No nie, teraz zrobię spokojnie tego. Nie, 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 zjadłam wszystko, dobra. Się po, po, poprawić. Dobra, idziemy do sklepu, nazywa się Leniwiec Akcja. No to idziemy. No, słuchaj, jakiś ganek, no. Hmm. No, biorę swoje. Dzień dobry. O, jest Kaśka. Dobra, no. Biorę chleb. Chleba poproszę. Chcę jeszcze banana, albo nie. Pomarańcz. I drugą. I to. Dobra. I jeszcze jakiś napój. To wszystko dzisiaj zjem, może nie. Kaśka, masz... Jezu, masz to. Teraz. Piękny dzisiaj jest dzień. Dajcie łapkę w górę, bo na serio chciałam zostać zawsze youtuberką i marzę o przycisku jakimkolwiek, więc dajcie łapkę w górę. No, chlebie, w końcu ty. Dajmy tutaj ten koszyk, sprawdźmy. E, Kaśka, ile to kosztuje? Najpierw dam ci torbę. Jezu. O, daj mi tą torbę. Jezu, no! Co tu pikać? Wyłącz to, Kaśka. Dobra. Nie, nie chcę zrobić. Dobra, ile to kosztuje? dwa pięćdziesiąt cztery jeden. Co? Oszalałaś?
No, no piękne ceny. Oszalałaś chyba tak, prawda? To chyba sobie żarty robisz, ale mm, może? Nie mam pieniędzy, proszę. Dasz mi to za friko. Co ty oszalałaś? No błagam cię, zrobię słodką minkę. O, dobra. Idę. Pa. O, Kaśka, nie idź za mną. Dobra. Wy też. Dobra. Dobra, wszystko rozpakujemy. Chleby idź tam. To idź. Od razu wypiję wszystko. O, idzie, idzie. O, no, no, to wszystko chlebka. No to rozpakuję na przyszłość. Co? Zjadłem wszystko już? Nie może tak być. Dajcie łapkę w górę, żeby poprawić mi nastrój. Pa. Już myślę, że robić się będzie ciemno. Co? Już zrobiło się ciemno? Dobra, pa, muszę kończyć, ale będziemy się widzieć w kolejnych odcinkach. Pa.